Witamy, wszystkich witamy serdecznie, życzymy wesołych świąt. Słuchajcie, otwieramy prezenty, bo rok temu robiliśmy to, ja mam słuchawki, Patrycja nie. E, obdarujemy sobie się prezentami.
To czekaj. Ja ci najpierw dam. Mogę ja ci najpierw dać?
Dobra. Ty chcesz być? Pierwsza mi dać?
No, tak, tak.
A co to takie duże?
A tak po prostu.
Dobra, powiem wam tak, najlepsze jest to, że serio nie wiemy, co tam jest i nawet nie mówiliśmy, co chcemy, nie?
No.
Więc yy, nie wiem, słuchajcie, mam nadzieję, że tu jest My Summer Car, bo jest samochód.
A to jest to samo pudełko co z zeszłego roku w ogóle.
Co?
To jest to samo pudełko co z zeszłego roku.
Było to samo pudełko?
Tak.
Ktoś zebrała je?
Po prostu zabrałam, no.
Aha, super. To w takim razie ja muszę otworzyć. Figurka z Satsumy z My Summer. Kluczyki do prawdziwej Satsumy zaparkowanej na podwórku.
Nie, bo nie nastawiaj się na jakieś auto.
Nie, przecież ja nie jestem nastawiony na nic. Dobrze. Uwaga. O! Czekaj, mogę otworzyć, tak? Moi drodzy, ptasie mleczko waniliowe. A spożyję sobie. A spożyję. No?
Powrót, czyste rączki, czyste rączki, czyste rączki.
Nieotrute. Termin? Termin jest taki, że jeszcze na Wielkanoc byś mogła dać. O! Co to jest? A ja gadałem, że ja bym chciał bardzo polar z czarnym tym.
Golf. Nie polar chciałeś.
Y, golf.
No.
Bytom. Golf.
Mówiłeś, że chciałeś golf.
Ubieram go.
Tylko nie wiem, czy będzie dobry akurat, bo słuchaj, historia jest taka, że, że w domu są trzy rozmiary.
Jak trzy rozmiary?
No bo zamawiałam, bo nie wiedziałam, który rozmiar.
Pati, co ty zaś narobiłaś? Trzy rozmiary? I będziemy wybierać odpowiedni... To jest na odwrót, nie?
Nie, to jest...
Zrób mi to na odwrót. Trzy razy to... Pati kupiła tak. Dawid, nie wiem jakiego jesteś rozmiaru. O, co się dzieje z oświetleniem? Poczekajcie, naprawię kamerę. Eee, prześwietlony jestem.
No dobry, to jest dobry.
Mm. Nie, prześwietlona fest.
Może zgasić światło. Nie, to jest dobry, dobry ten.
Nie, czemu jest takie białe fest?
No nie wiem.
To światło ładnie.
No, tak jest lepiej. Dobrze jest, już git.
Dobra.
No.
Normalnie tak.
Mam to tak normalnie założyć?
Tak, ale jesteś spocony, a jak będzie złe?
Pati, nie jestem spocony, tylko mam chyba odpowiedni dzień cyklu i wytwarzam odpowiednie feromony.
Tańcem. Nie wiem, czy będzie dobre.
O.
O kur...
Steve, Steve Jobs.
Jak? Dobry? Dobry? Panie?
Co?
Dobry?
No, tylko mi brakuje jeszcze milionu na, na koncie.
Bo zamówiłam ci jeszcze X L i X X L. Nie, zobacz, czy dobry.
Nie no, chyba dobry. No to jest gitara, bo nie będę miał koszuli, bo koszula jest sztywna.
Ale jeszcze założysz ten drugi w razie później. To jest w ogóle wełniany cały. To jest sto procent wełna. A, wie, a wiesz, co jest, a wiesz, co jest najlepsze?
Aż mi włosów chyba przybyło. No.
Że gościu, model, który miał to na sobie, miał siwe włosy.
Dobra, ściągam.
<laughs>
Aż brzuchol wyszedł. Dobra, Pati. To ten jest rozmiar git.
Dobrze.
Czyli mówisz, że jeszcze w domu. Co? Dobra, to teraz ty.
Nie, nie w domu, tutaj, tutaj są po prostu.
To jeszcze coś mam?
Tak.
Czekaj. Pati, coś ty coś nakupiła.
No bo jak zobaczyłam, no bo najpierw to kupiłam dla ciebie. Jezu, nie patrz na cenę.
Co to jest?
To jest kur...
Wełniana kurtka? Pati.
No bo nie masz takiej ładnej, eleganckiej. Ale mam jeszcze większy rozmiar w razie czego. No myślę, że większy rozmiar będzie lepiej.
Zara, to jest z Zary czy z Bytomia?
Zary.
Zara mnie roz... Zara mnie rozerwie.
Co tam robię?
Patrzę, czy zamek działa.
Tylko ja bym wzięła może większy.
Krótka coś.
No to większy model wezmę. No mam większy model w domu. <laughs>
Serio nakupiłaś jeszcze więcej rozmiarów?
No czekaj, teraz ci przy...
Tak jak major Suchodolski. Ale super, ty. Zara Origins Made in Turkey. Słuchajcie, oni to zrobili z indyków. Indyka to zrobili. Co tam jest?
To moje buty.
A, w indyku! Że indie! Pati, co to są za pudła?
Pamiętasz, jak dostałam bon na urodziny?
No i co tam jest?
To kupiłam sobie na to. Zobacz. Zobacz. O!
Co tam? Mnie przerażasz, to ty, jak ty to robisz? Ty to potem jakoś oddajesz, czy jak to działa?
Nie, kurde, wyrzucam, wiesz?
Cieszę się, że jesteście.
E L M U T osiemdziesiąt sześć jest szefem od trzech miesięcy.
O, to jest elegancko.
Jak? Git jest?
Teraz idę. Tylko tu mam strasznie szerokie, ale nie.
Może jeszcze większy.
Chociaż nie, bo jeszcze sweterek pod to. Sweterek to tak. To mogę iść.
Nie, to ma być troszkę luźniejsze jednak, bo to jest taka kurtka, to jest taka kurtka koszulowa. Powiedz mi, spoko?
Czekaj, ci powiem spoko. Nie, chyba git.
Tak?
Chyba git.
No chyba, że jeszcze większy rozmiar.
Nie, ta mi się wydaje, że ta. Ta.
Ale nie, pytam się, czy...
Nie, większy nie. Pati.
Większy na pewno, nie?
Jest chyba naprawdę git.
Tak?
Ta.
Większy na pewno, nie?
Ta. Tą oddawaj do paczkomatu, idź jutro.
Tak. Jutro nie, ale...
A czemu nie?
No bo to są święta!
Możemy się przejść spacerkiem.
Pa, jak...
Możemy teraz nawet iść. I R L! Silent Hill I R L zero zero siedem.
No i tu masz jeszcze, patrz.
Komórkę muszę naładować.
Patrz. Tu masz większe rozmiary.
No na serio. Ale nie, to trzeba jak najszybciej oddać, żeby cię do więzienia nie wsadzili za to, że nakupiłaś więcej rozmiarów.
Ha.
Patrycja wzięła pięć razy to samo dla bezpieczeństwa. Jakby... Yy, nie, bo ty masz takie natręctwo, że jakby jedna miała dziurę, to byś najchętniej jeszcze sprawdziła trzy inne, czy są idealne.
No i dobrze, bo ja... Tak. Eee, ale nie, ja, ja bardziej chciałam, y, w sensie nie, ja wzięłam to dlatego, że naprawdę nie byłam pewna rozmiaru, bo twoje ubrania z, z firmy Bytom miały rozmiary L, nie, miały rozmiary X L, X X L. I ja po prostu w pewnym momencie nie wiedziałam, czy będzie dobre, a z kurtką wełnianą to wiem, jakie jest, że kurtka wełniana nie jest taka elastyczna, więc być może ta L-ka będzie za mała po prostu, więc wzięłam ci X L-kę jeszcze.
Teraz ja mam dla ciebie prezent.
No.
Prezent już jest tutaj.
Wow.
No zgadnij, co jest prezentem.
Nie wiem, co jest, kochanie, no Jezus, no. A spodobało ci się chociaż ten? Spodobało ci się chociaż ten ode mnie?
Ja jestem prezentem.
A. Czyli w tym roku rózga.
Mam. It's for you. Poczekaj, muszę uklęknąć. Masz.
To jest prezent. O! Czekajcie, Gerard.
Gerard siedemset dwadzieścia pięć wysyła osiem
Ta torba, którą kupiłeś.
No.
złotych. Proszę Państwa, w tej przymierzali jest kamera. Proszę ją wyłączyć, bo to się kameruje do internetów.
Nie ma... A, bo to jest przymierzalnia, że jest kamera i się nagrywa.
Wesołych świąt.
A, tę torebkę kupił Dawid.
Mm.
Ja, ja poszłam do Empiku, wybierałam najładniejsze torebki, a Dawid pojechał w Łomazach i kupił.
No.
Wiecie, taką pierwszą...
Stary w końcu, no.
<laughs> O, znam tą firmę.
O! Oho, ho.
A, a, a to jest bardzo sugestywne, słuchajcie.
Co to jest? sześć dziewięć sześć. Nie mam pojęcia. O, o,
To, co ci pokazywałam.
o.
Dziękuję.
To poka tam.
Proszę.
Co to jest?
Niki kolczyk.
O.
Dziękuję bardzo.
Hmm.
O, przepiękne. O.
Tak naprawdę to jest tombak i masa pełro, perłowa. A to niedrogie było, Pati, jakieś pięćdziesiąt złotych.
Ale bardzo ładne. Dziękuję, kochanie.
Szybko poszło.
<laughs>
No i na szczęście te rzeczy nie wymagają rozmiarów i nie kupiłem pięciu par. <laughs> I się udało.
Dziękuję bardzo.
No.
Nie będę się całować, bo mam usta czerwone.
Mm. Dobra, co jeszcze? Um, tyle jeśli chodzi o prezenty tak naprawdę.
Mhm. Tak.
Koniec! Na tym polega odpowiedzialność i dorosłość. Nie daje się... Bo Pati, ja ci powiem, tyś za dużo dała tych prezentów ostatnio, coś mi nakupiła gier, wzięłaś pięćdziesiąt tysięcy pożyczek, zadłużył...
I tak za dużo jak na nią, aha. Nie, nie, nie brałam wtedy pożyczek.
Żartuję przecież tylko. Mówię, że, że wzięła... Wiesz, że pożycz... mówi się, że się bierze pożyczki na święta. Żeś wydała wszystkie oszczędności, jakie masz, kupiłaś mi gier, Silent Hill i tak dalej, yy, innych gier. Łeb bieban.
No bo jak zaczęłam zarabiać więcej, to chciałam po prostu zrobić w końcu dla ciebie jakiś fajny prezent.
A ja ci Soda Streama kupiłem i potem gadali, uhuhu, ona mu kupiła prezentu za tysiąc pięćset złotych, a... Y,
Właściwie za dwa. Bo jeszcze buty.
wiesz co, mogłabyś ze mną współpracować, aby w tą Wigilię. Koniec! Wesołych świąt.
Wesołych świąt.